Dla biednych
Tu ci powiem, to wycieczkę jedziesz? Pewnie?
Zachowaj nas, Panie, od nagłej, a niespodziewanej śmierci.
Zachowaj nas, Panie.
Oto chleb żywy, który zstąpił z nieba, alleluja.
Kto spożywa, będzie żył na wieki. Alleluja.
Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, spraw, abyśmy żyjąc rozsądnie, pobożnie i sprawiedliwie, zasłużyli na przyjęcie w chwili naszej śmierci Najświętszego Sakramentu Ciała i Krwi Pana naszego, Jezusa Chrystusa, który żyje i króluje na wieki wieków.
Amen. Który pod osłoną chleba, prawdziwy Bóg jesteś z nieba, prawdziwy Bóg jesteś z nieba.
Bądź miłościw mnie grzesznemu, bądź miłościw mnie grzesznemu. Niechaj żyję z Tobą, Panem, niechaj żyję z Tobą, Panem, aż na wieki wieków. Amen. Aż na wieki wieków. Amen.